To znaczy do końca nie wiadomo, jakie są jeszcze wszystkie zniszczenia. No mamy na pewno zniszczonych kilka dachów, myślę, że na kilku, a może na kilkunastu budynkach. Poza tym bardzo dużo drzew leży połamanych na drogach gminnych, powiatowych, wojewódzkich, krajowych. Wszystkie służby i wszystkie instytucje, zarządcy tych dróg są powiadomieni. Zakład energetyczny jest też powiadomiony, powiadomiony. Nie mamy w ogóle elektryczności w całej gminie. Najgorszy problem jest z rolnikami, bo prawda, mleko, które one, oni tam gdzieś od, odsaczają do mleczarni, musi być schłodzone, a w takiej temperaturze to mleko po prostu się psuje i to jest największy problem. Rozmawiałem z panem Rudnickim, zastępcą kierownika Zakładu Energetycznego w Wyszkowie. Powiedział mi, że wysiła tutaj, wysyła jakąś mocną ekipę do nas na teren, mobilizuje siły, żeby, prawda, tą awarię jak najszybciej usunąć, ale ja podejrzewam, że to się zejdzie z tydzień czasu, bo około siedemnastu słupów jest uszkodzonych linii średniego, niskiego napięcia, a chyba też i wysokiego. I jeszcze mam takie wiadomości, że jest gdzieś uszkodzony transformator na terenie gminy, ale nie wiem dokładnie w którym miejscu. No, mam nadzieję, że szybko usuniemy te wszystkie skutki tej wichury i nawałnicy. Uruchomiliśmy swoje służby lokalne, czyli Zakład Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej, Ochotniczą Straż Pożarną. Czekamy na podnośniki z Powiatowej Straży Pożarnej z Wyszkowa, żeby usuwać jakieś drzewa, które jeszcze się do końca nie przewróciły. No, robimy wszystko, żeby jak najszybciej usunąć ten kataklizm i tą tragedię.
Pan pamięta w ogóle, żeby coś takiego się działo w Broku?
Nie, proszę pani, yy, przeżyłem yy, w tym Broku ponad pięćdziesiąt lat i nic takiego się nigdy nie zdarzyło. Zdarzały jakieś tam się pojedyncze, prawda, yy, wyłamy drzew podczas jakiejś wichury, ale takiej tragedii jeszcze nigdy. Że w tej chwili sytuacja jest opanowana w tym sensie, że po gminie się można poruszać, prawda? Ludzie mają możliwość przejazdu. No mówię, największym problemem jest to, że nie mamy prądu i się zanosi na to, że, że tego prądu jeszcze długo, długo nie będzie.
Ten prąd właśnie.
Ale urząd działa.
No urząd działa, no musi działać.
No tak.
<laughs> Musi działać, bo jesteśmy tu po to, bo tu dzisiaj już było na przykład, nie wiem, od godziny ósmej, może w pół do ósmej, nawet tu byłem w urzędzie kilkanaście osób, które potrzebują pomocy, prawda, że tam drzewo wisi na płocie, czy tam na jakimś domu wisi drzewo, zagraża.
Dużo pan takich zgłoszeń ma?
No myślę, że około trzydziestu dzisiaj przyjąłem takich zgłoszeń i sukcesywnie wysyłam, wysyłam straż, Ochotniczą Straż Pożarną, żeby te zagrożenia usuwali.
Do pojedynczych mieszkańców po prostu, gdzie tam coś się...
Tak, do pojedynczych mieszkańców, gdzie coś tam się, coś tam się dzieje, coś tam zagraża.
Mhm.
No a poza tym, no, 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 no co, no robimy wszystko, żeby jak najszybciej usunąć te skutki tej wichury, no ale to myślę, że w ciągu, w ciągu tygodnia może nam to się uda załatwić, ale na, na pewno że szybciej nie.
Trochę to potrwa pewnie.
Czyli prądu też pan podejrzewa, że taki czas nie będzie?
Potężne.
Myślę, że tydzień czasu nie będzie prądu z tego względu, że yy, sądząc i, i obserwując te, zjawy, te, te, te zniszczenia, jakie powstały w tych sieciach energetycznych, mam nadzieję, że, mam nadzieję, przepraszam, yy, myślę, że w ciągu tygodnia, daj Boże, udało się te awarie usunąć, bo naprawdę bardzo słupów, dużo słupów jest wywróconych, yy, linki, którymi prąd yy, przepływa, są yy, popękane, połamane, pozrywane. No, uważam, że tydzień czasu to Zajdzie się z usuwaniem tych awarii.
No i praktycznie usuwanie z zatorów z dróg krajowych trwało gdzieś w granicach do godziny dwudziestej, dwudziestej pierwszej. Eee, największe zdarzenie i epicentrum tej trąby powietrznej, która przeszła, miało miejsce w Broku. Tutaj skomasowaliśmy swoje działania. Trzeba było zapewnić kwaterunek dla tych dzieci, które, które były ewakua-, ewakuowane, yy, zapewnić, no, dowieźliśmy, zostały dowiezione agregaty prądotwórcze. Trzeba było jakoś przetrwać tą noc. No, praktycznie koniec działalności akcji się zakończył w granicach dwudziestej trzeciej, dwudziestej czwartej.